Witam serdecznie, moim gościem Bartłomiej Garwol, Gold Team Meble Lorek.
Witam serdecznie.
Bartek, ciężki dzisiaj mecz, spowodowany przede wszystkim nieobecnością kilku zawodników w waszym składzie, też w KS Podegrodzie, ale pewnie i warunki. Czy ten wynik sprawiedliwy? Tak, pierwszy pytam.
No, w sumie pewnie przed meczem braliśmy ten wynik w ciemno, nie?
Jeżeli chodzi o grę, dzisiaj bardzo fajnie zagraliście, słyszałem przede wszystkim takie teksty, żeby się nie wypucować, nie wybiegać, bo 40 minut z takim składem bez zmiany to też nie będzie łatwo.
Tak, od początku mówiliśmy, że gramy mocno z tyłu i czekamy na kontrę, no i w sumie przyniosło rezultat, nie?
Już nie pamiętam, który zawodnik, ale schodząc powiedział, że dzisiaj zagraliście Stojanowa, ale to było bardzo mądre podejście, bo przy szybkości drużyny przeciwnej takie rozwiązanie było chyba najlepsze.
Tak, pogoda też kiepska, nie daje, nie pomaga i oni w sumie też nie jakoś myśleliśmy, że będą bardziej biegać. My staliśmy, oni też stali, nie?
Co powiesz właśnie o tej drużynie, która, jakby nie patrzeć, jest tutaj debiutującą w takim składzie w Ekstraklasie?
Nie no, dobre chłopaki, wybiegane, szybcy są. Myślę, że powalczą o pierwszą trójkę na pewno, nie?
Ta strata tych dwóch punktów, czyli zdobycie jednego, bardziej cieszy, czy jednak martwi? No bo jakby nie patrzeć, wiem, że zawsze mierzycie w najwyższe cele.
No w sumie martwi, bo zawsze chcemy mieć też to pierwsze top, nie?
I ostatnie pytanie.
Cześć.
Następna kolejka przed nami. Teraz święto, odpoczywamy. Czy Gold Team wejdzie już na takie obroty, jak właśnie w spotkaniu z Dripem, bo to był mecz tak naprawdę najpiękniejszy, jaki od dawno, tak naprawdę, który najbardziej mi się podobał w waszym wykonaniu.
Nie no, jak jesteśmy wszyscy, to zapierniczamy jeden za drugiego i myślę, że z każdym następnym meczem będzie lepiej.
Tego życzę, dziękuję za wywiad.